Dzień dobry moi kochani, witam was w kolejnym odcinku. Z tej strony ja, trochę już starszy Ali, a to kolejny odcinek z Daily, kolejny odcinek, który nagrywamy na świecie Navis. Dzisiaj troszkę krótszy odcinek i w ogóle odcinek, którego już nie mam nagranego na zapas, czyli lecimy już z aktualną rozgrywką. Moi drodzy, jutro, bo to bym chciał wam przekazać, jutro odcinka nie będzie. Jutro odcinka z Daily nie będzie, ale nie przez jakieś moje widzimisię, tylko jest to konkretny powód. Mianowicie, kurczę, no mam dzisiaj urodziny, <laughs> dlatego taki, a nie inny wstęp, że trochę starszy, ja. <laughs> Ale mam dzisiaj, o proszę, sprzedały się itemki, eś, elegancko, że trochę starszy się z wami dzisiaj witam, bo tak jest po prostu, <laughs> bo tak po prostu jest. I chciałbym ten dzień dzisiaj już, poza nagraniem tego odcinka, no może jeszcze jakimś tam delikatnym wbiciem wieczorkiem na kolosów, chciałbym ten dzień już spędzić nie używając komputera, nie dotykając go. Tak samo jak i jutrzejszy poranek chciałbym z miłą chęcią spędzić z moimi najbliższymi. Więc mam nadzieję, że to zrozumiecie. Powiem tak, kto zrozumie, ten zrozumie. Kto nie zrozumie, ten no niestety nie zrozumie. Ale nie przerywamy daily, po prostu robimy sobie jeden dzień przerwy ze względu na, no po prostu na moje urodziny. Powiedzmy taka wyjątkowa sytuacja. Więc nagrywam dzisiaj dla was specjalnie, bo zobaczyłem, że kurde, już mi się materiały skończyły. <laughs> Już mi się dla was materiały skończyły, więc mówię, dobra, trzeba to szybciutko, szybciutko dograć. I zaczęliśmy sobie właśnie liszem, coś tam się udało sprzedać, co ciekawe. I zaraz tutaj zobaczymy sobie od Devila, bo coś powiedział mi, żebym sprawdził skrzynkę, jak przyjdę do domu. Także, bo ja dzisiaj jeszcze szybko po pracy przyjechałem od rana, niestety nie udało się zwolnić ani nic ogarnąć. Więc zbijemy sobie tutaj jeszcze szybko kotołaka. No i w ogóle, moi kochani, <laughs> no bo trochę się pozmieniało, trochę itemów mi pospadało, to może od tego zacznijmy. Puh, i daj. Jest, kurwa, daj.
Jest, kurwa!
Proszę cię, proszę cię.
Ja pierdolę, ja pierdolę, w końcu co się stało?
Proszę cię.
Co się stało?
Kurwa. Daj tego podpisa.
Co się... Łapię, a ty możesz łapać, bo to jest nawoja też? Nie.
Nie, to jest tanc na tanca. Hopie. Jest, kurwa!
Kurwa, masz! Masz! Jest! Jest!
Jezus Chrystus, w końcu.
Jest! Zajebiście!
Dokładnie tak. Drugiego zlotałem łapki w grupie z Devilem właśnie i z jednym klanowiczem. Łapki z przewodnika. Bardzo fajnie, bardzo miło, bardzo się cieszę. Jest to moja pierwsza, była to moja pierwsza legenda podpisana. No i dzień później, <laughs> co prawda lega z Mushity, no ale jest, legenda z Mushity, także moi drodzy, zakładamy, tak jest, mamy pierwszą legendę tutaj na tym 4-3 w ekwipunku. No i tak jak jeden z widzów pisał mi, że może to oznacza ta postać powrót serii z kolekcjonerki. Kto wie, kto wie, może. Kto to może wiedzieć? Kto to może wiedzieć? Moi kochani, <laughs> z okazji urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego w realu, jak i w Margo. Spoko się groby, nasza przyjaźń wirtualna trwa jak najwyżej, pozdrawiam. No dziękuję Ci ślicznie. <laughs> Dziękuję ślicznie, pozdrowienia dla Devila. No ja tej wiadomości nie dotykam. Ona niech tu będzie. Niech ona tu będzie. No po prostu serduszko dla Ciebie, byku. Dziękuję, naprawdę bardzo Ci dziękuję. No pewnie z czasem się przyda ten piereczek jak najbardziej. Dziękuję, naprawdę dziękuję, ale niech ona zostanie tutaj, niech ta legenda zostanie tutaj z nami i w tej pięknej wiadomości. Aj, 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 no fajnie, <laughs> aż mi miło, <laughs> aż się sam pysk cieszy. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, bo ja mam tu mnóstwo, mnóstwo unikatów. Unikatów, które będę potrzebował wykorzystać, które będę potrzebował przepalić, podobnie jak heroiki. Więc dajcie mi chwilę, szybko to ogarnę. No i dobra, jestem już. Zacząłem sobie ulepszać broń, którą obniżyłem o jeden level z racji, że powiedzieli mi, że kurde, ta broń jest gitem, totalnym gitem. Obniż ją i ją ulepszaj, więc no tak po prostu robimy. Wpakujmy tu sobie po prostu brońki i mamy już ją na plus 3. Najsik. To hero sobie jeszcze zostawimy, to też. Może akurat pojawi się sytuacja, w której warto będzie cokolwiek pozmieniać. No i tak, tutaj mamy tą brońkę, tę brońkę. No i tak, tu są te łapki. Tu są te łapki, które mamy zlotane. Na razie one tutaj sobie po prostu są. O, w ten sposób to miało być ułożone, ok. No tak to jest. W cudzysłowie EQ z zamiennikami. <laughs> No i moi drodzy, mamy 16 skrzynek 17 z opka i 16 skrzynek z przewa. I dzisiaj tymi skrzynkami chciałbym się z wami zająć. To sobie odepnijmy. Zaczniemy sobie z tych w sumie z opka. W sumie te skrzynki z opka. Jedziemy. Tutaj czy tu? Tutaj. Dobra, to sobie to powrzucajmy. To sobie powrzucajmy, to można, wiecie co, zróbmy. W ogóle usiądźmy sobie gdzieś w ładnym miejscu Witchan. No proszę, jakiś tutaj Przeciwnik. O, dwa herka ładne, ładne herka. Hop, hop. Sprzedajmy. Plus 70k zawsze spoko. Dobra, odpalamy. 17 skrzynek. Niech się świeci. Okej. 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 Trzy unikaty, trzy zwyklaki. Na razie nie ma rewelacji. Okej. Już się zaczęły duplikaty. Nie podoba mi się to. No musi się coś zaświecić. Chociaż jedno, no kurde. Widzowie. Naprawdę? No. No kurde. Ej, ale lipa. Dobra. O. Sorry widzowie, bo ważny telefon. No, domyślacie się, no urodziny, to ludzie dzwonią, więc dajcie mi chwilę. Dobra, jesteśmy już po tym ważnym telefonie. Mamy dwie unikatowe skrzynki, bo tyle mi w sumie zostało z przepalonych. Pierwsza i druga. No to jeszcze jedna będzie. To będzie jeszcze jedna. No powiem wam tak, powiem szczerze, kurde, liczyłem. Na chociaż jedną legendę liczyłem. Naprawdę. A tutaj taka lipa. Dobra, odpalamy i mamy kolejny duplikat. A nie, nie duplikat, okej, czyli mamy wszystkie unikaty po prostu. Wszystkie unikaty. No dobra. No to co, teraz skrzynki z złego z przewodnika, no. To może tutaj odda. Herkot, już zaczynamy o wiele lepiej. Zwyklaczek. Zwyklaczek. Unikat. Zwyklaczek. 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 Unikat. No zaświeć się coś, no. Kurde, co, urodzinowo nawet nie dasz? Ty chamie zbereźny. No co? Ej, ale hamuwa. No co za chamstwo. Naprawdę? No nieładnie, nieładnie się zachowujecie tutaj. Nieładnie się zachowujecie, powiem wprost. Bardzo nieładnie. No ja liczyłem na chociaż po jednej legendzie, a tutaj... Ale dziadują, ale dziadują. <laughs> Już chciałem użyć innego określenia, ale nie, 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 nie. Spokojnie. I pu. No dobra, no tutaj mamy taką sytuację. <laughs> Taka sytuacja. Sytuacja tego typu. O kurde, no zaś kolejny telefon. Widzowie, no człowiek się nie opędzi, człowiek się nie opędzi. Ale no sami spójrzcie, jakie dziadostwo. Jakie dziadostwo. No mam nadzieję, że już więcej, albo przynajmniej zbyt wielu przeszkód w tym <laughs> odcinku nie będzie. Bo <laughs> chciałbym jednak to nagrać, obrobić wam i jeszcze wrzucić przed wyjściem, a moje wyjście no zbliża się dużymi krokami. Coś tam sobie już kręcimy.
Szybciutko tymi postaciami naszymi. No i przejdziemy sobie na moją główną postać na Navis, czyli na mojego półchłopka. 245 poziom, moi drodzy. 245. To już nie byle co. To już nie byle co. Chodźmy sobie na chwilę do Tuzmer. Tutaj Tuzmer, pyk. I chcemy zagadać tutaj z zakonem, tak? Czy gdzie jest zakon? Czy może w Tchuzal jest? Kurde, teraz to już sam nie wiem nawet. Teraz to już sam nie wiem. Ale chyba w Tchuzal tak to musi być. Jest tutaj zakon, okej. Oczywiście ja sobie ten zakon zrobię, ale ja sobie go nie będę oddawał póki co. Okej, wyłączmy to sobie. No i moi drodzy, chodźmy na Macho. Chodźmy na Macho tutaj sobie dobić poziom. Ten 246, chociaż tyle dzisiaj. Ej, ale powiem wam, strasznie się zawiodłem tymi skrzynkami. No liczyłem tutaj na chociaż jedną legendę i to, wiecie, no... Wydawałoby się, że no z tylu skrzynek powinna jakaś spaść, a tutaj taka dupa. Ogólnie miałem zbierać te skrzynki do 30 i dopiero na 30 otworzyć, ale stwierdziłem, że ten urodzinowy odcinek to dobry, naprawdę dobry moment, żeby to otworzyć. No liczyłem na to, że gierka jakoś, wiecie, nagrodzi za urodziny, da prezent, <laughs> jak to się mówi, ale no nie dała. Może jeszcze do samego wyjścia zobaczymy z Lisza ten prezent spadnie, bo już trochę tych bić Lisza mam, nawet wam pokażę. E2, proszę, Lisz 481 bić, całkiem sporo. Mushita 292 do zdobycia legendy, także wydaje mi się, że tak akuratnie, akuratnie. <laughs> Lubię ostatnio to słowo, akuratnie. I wydaje mi się, że jeszcze niestety na Altep będzie za wcześnie, chyba żebym odpalił jakieś dobre błogo z lekiem. Ale wydaje mi się, że tu po prostu jeszcze będzie przewaga troszkę zbyt duża. No mam nadzieję, że coś tam uda się w miarę szybko powbijać te poziomy. No i cóż chciałem wam powiedzieć. No niedługo instancje, więc też będzie fajny moment w grze, który będziemy mogli sobie fajnie wykorzystać pod daily, pod odcinki. I myślę, że wszystkie instancje postaram się wam przynajmniej nagrać. Zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce. Bo może być tak, że wiecie, że akurat będę gdzieś tam coś zajęty i będę przy okazji klikał, no to wtedy specjalnie nie będę wam tego nagrywał. Ale no gdzieś jeśli będę miał okazję i będę mógł i nie będzie mi to z niczym kolidowało, to z miłą chęcią wam nagram tę instancję. No i oczywiście no mam nadzieję, że w komentarzach dzisiaj pokażecie siłę, pokażecie moc i łapeczki w górę też strzelą. Mam nadzieję. Możecie zrobić mi taki miły prezent urodzinowy.
A swoją drogą, skoro mowa o jakichś tam statystykach, nazwijmy, to przebiliśmy, moi drodzy, 700 filmów na moim kanale. No kurde, potęga jakaś, 700 filmów. Ja ostatnio jak to zobaczyłem, mówię, co jest grane? 700, aż tyle? Mówię, ja cię kręcę, no niesamowite. Ale no tak, no to jest już kawałek, naprawdę kawałek, spory kawałek historii. No i mam nadzieję, że tę historię dalej będziemy tutaj razem pisać, będziemy ją kontynuować, bo no ja na pewno nie mam zamiaru <laughs> na razie nic zmieniać, bo najzwyczajniej w świecie dobrze mi się to robi. Nie powiem, to daily jest troszkę męczące, żeby to wszystko poogarniać na czas i żebyście mieli ten odcinek jakkolwiek sensowny, żeby cokolwiek się tam działo. To nie powiem, trzeba troszkę przysiąść, szczególnie z tym obrabianiem i tak dalej, ale czego to się dla widza nie robi. No i oczywiście dla własnej satysfakcji, bo ja lubię to robić. Ja po prostu lubię to robić i mi to sprawia przyjemność, nagrywanie, później jakby no to ten cały proces tego ogarniania filmu i tak dalej, i tak dalej. No ale tego to my nie chcemy. Tak, tak, tak. Esia, pyk. No i zaraz będzie 246 poziom, więc zbliżamy się. Już niedługo 250, co będzie pięknym, pięknym levelem przełomowym, bo zostanie tylko 50. Tylko i aż. Ja bym powiedział, że tylko, bo akurat tutaj najtrudniejsze, co chyba mogło być, czyli ten przedział 200, nie wiem, 17, 230, no mamy już za sobą i nie wróci już na szczęście. Więc no. Ale kurde, powiem wam naprawdę miło jest dostawać prezenty i <laughs> jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że moja dziewczyna będzie oglądać ten filmik. Dlatego chciałbym tutaj jej bardzo podziękować za, no, kobitka mnie wspiera we wszystkim, co robię, nawet pilnuje mnie i pyta, czy wiecie, czy już daily dodałem. No kurde, naprawdę. Także całusy jej przesyłam, bo naprawdę jest wspaniałą osobą. Tak, Margonemczyk może mieć babę. Może mieć. Dokładnie. <laughs> Da się to pogodzić. <laughs> Także naprawdę fajnie. Tak samo moi podopieczni dzisiaj, bo tak jak wspomniałem, byłem jeszcze w pracy. Pyk, 246, już. Byłem w pracy, moi podopieczni tak samo zrobili mi prezent, niespodziankę i dostałem nowe rękawice do boksu. Mówię, kurde, rewelacja, no. Już miałem sam się, wiecie, gdzieś rozglądać, już od jakiegoś czasu się rozglądałem i miałem ogarniać sobie sam nowe rękawice, bo po prostu były mi potrzebne, a tu proszę i to takie ładne te rękawice. Szczerze, jakbym sam szukał, to bym ich nie znalazł. A mega ładne, naprawdę mega ładne, bardzo mi się podobają. Idealny design, który mi bardzo pasuje w takie rękawice Venuma, złoto-niebieskie, no po prostu piękna kolorystyka.
Piękny w ogóle, no mówię, design i no mega, naprawdę. Życzę wszystkim, żebyście mieli ludzi, którymi chcecie się otaczać i żebyście się no takimi właśnie otaczali, takimi, którzy dają wam radość, przy których się spełniacie. Naprawdę to jest coś wspaniałego. Jak macie ludzi, na których możecie polegać, jak macie ludzi, z którymi chcecie przebywać. Wspaniała sprawa. Już w sumie niewiele zostało mi tych mobków tutaj do wybicia, więc postaram się wybić je wszystkie. O ile oczywiście ilość miejsc w torbie mi na to pozwoli, bo no nie powiem. Nie chcę odpuszczać tutaj pieniążków, bo bardzo ich <laughs> potrzebuję. Jak już w sumie wielokrotnie Wam wspominałem. Jak już wielokrotnie to wspominałem, dokonałem mocnych zakupów. No i teraz trzeba te pieniążki jak najszybciej odrobić, tym bardziej, że na horyzoncie są następne zakupy, które człowiek bardzo by chciał zrobić. No ale potrzebna jest na to oczywiście gotówka i to spore ilości gotówki, więc no jak tylko są jakieś pieniążki, to trzeba o nie dbać. I lognijmy sobie jeszcze na szybko na Kotołaka i jeszcze na szybko później na Lisza. Wrócimy tutaj oczywiście, żeby dokonać tego finalnego zniszczenia tego całego dziadostwa na Macho. Pyk. Jeszcze tutaj Liszu, pyk, pyk. Okej. No teraz muszę sobie pomyśleć o następnej zakładce w depo. No to jest kurde właśnie. Następna zakładka depozytu. To trzeba będzie ogarnąć, bo miejsca <laughs> zaczęło już brakować i to dawno temu. A żeby to jeszcze miało, wiecie, ręce i nogi, żeby było gdzie składować te wszystkie części strojów legendarnych, to no, trzeba też mieć to miejsce. Także to poszerzenie depozytu chyba trzeba będzie zainwestować, ale to na spokojnie. Najpierw trzeba ogarnąć instancję, bo to też będzie nie lada, nie mały wydatek. O, już tutaj nam się zaczynają kończyć miejsca, widzę. Dobra, pozbądźmy się tego potka jednego. No gorzej jak mi tutaj zdecydowanie więcej itemów powypada. O właśnie, to o tym mówiłem. Dobra, pozbądźmy się tego na szyja i może tutaj coś spadnie. No tu akurat nie spadło nam nic. Jakby człowiek wiedział, to by zaczął od tej grupki. No cyk. I zobaczmy, ile tu sianka nam wpadnie. No trochę wpadnie, trochę wpadnie. Pyk, pyk. No nie jest źle, nie jest źle. I tu jeszcze unikacik jeden. Dobra. No i chodźmy sobie, moi drodzy, na sam koniec jeszcze raz na Kotołaka i tam sobie zakończymy ten odcinek. Tak jak powiedziałem, dzisiaj nieco krócej, ale no cóż, no mam ważne rzeczy do zrobienia. Chcę się pocieszyć trochę tym dniem wolnym dzisiaj. <laughs> A w sumie tą częścią tylko dnia wolnego, którą mam. I przede wszystkim spędzić te urodziny z moją rodzinką. Nie powiem, wy jesteście też moimi bliskimi, dlatego dla was tutaj siedzę i nagrywam ten odcinek. I lotam to gówno z Kotołaka. <laughs> Dzięki, moi drodzy, że jesteście. Naprawdę dziękuję. Trzymajcie się i widzimy się już niebawem, czyli w poniedziałek, no bo tak jak powiedziałem, jutro jeden dzień wolnego. Trzymajcie się. Cześć, cześć.